Siema, z tej strony Pe3ran. Na samym wstępie chciałem was przeprosić, że nie było dawno odcinków, ale nie było z czego nagrywać. Jeśli chodzi o Antorię, to startu nie udało mi się nagrać, a klepy to jakieś tam miałem, ale nie chciałem się tego montować, przyznam wam. Yy, witam was na watermc z odcinku z takiego luźnego, będziemy sobie trapowali. Ze mną jest Skorup, przywitaj się.
Siema.
I to ja, Piotr.
Siema.
I w sumie jeżeli dobijecie tutaj dwadzieścia łapek, to biorę się za nagrywanie kolejnego odcinka. To było tyle. Zapraszam was do oglądania. Cześć.
Jest?
No, dawaj go.
O kurde, laga mam.
Jakiś trap. Chodź, chodź, dawaj. Dawaj pod nas. Dawaj pod nas, mordko, pod nas. Da, dawaj pod nas. Ej, dobra, idź na trapa, biegnę za nim. Mamy zajebisty tytuł odcinka.
Dany, cyka perły. Kozak.
Napalony. To, to dobrze znaczy, to, to dobrze znaczy. Dawaj pod nas, dawaj pod nas, Skorup.
Gdy którego robimy?
Czekaj. Oksajem. Laga ma, laga ma jeden.
Da, idę pomóc. Odlogowało go. Ale dawaj pod nas, dawaj pod nas.
Dobra, chodź, chodź.
Ej, bo oni wklepują, poczekaj.
No czekaj, czekaj.
To mam Sonic.
Biegnę pod nas.
Znaczy około jeden.
Okej, jem koksa i idę pod nas.
Pa, pa, pa.
Dawaj go.
Co gadacie?
No, tyle typa jest na terenie.
No mówię, bo od, od szołów. Dobra, dawajcie ich na trapy.
Typa.
Pomysł się, bo. Ci, ci mania Skorup.
Mi! Dobra, zjadłem.
Idź, Pera, idź, idź.
Idę na trapa z nim, poczekaj, idę pomóc ci.
Dany mnie wyciska.
Da, dawaj, na, to jest gringo, to jest gringo, mordko, to jest gringo.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, to jest gringo. Pul, pul, pul.
Full!
Need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero.
Dobra, zostaw go, Piotr.
Piotr, zostaw. Bo będziemy mieli dużo ranku za niego. Skorup będzie miał. Nice.
trzydzieści pięć.
Ja, ja, ja trzynaście za asystę, brawo.